Siema, siema. Yy, to jest drugi odcinek. No to tak, wiecie co się zmieniło? Był wielki, ale to wielki, wielki live. Yy, w tym live'ie, znaczy no to nie był jakiś wielki, ale patrzcie co się zmieniło. Dokładnie. Wiecie co właśnie przetapiamy? Stack żelaza. I to nie jest taki jedyny stack, nie? To tutaj ten live rozwalił po prostu system. Wziął, tutaj się nagle pojawił, no po prostu masakra, nie? Yy, to jest taka, <laughs> spokojnie, to nie jest mój dom, to nie jest mój dom, już, już mi nie pisać, że brzydko buduję. To jest taka moja ziemianka bardziej, takie, żebym się przespał i żebym coś schował, nie? czterdzieści jeden sztuk złota. Kto był na live'ie, ten wie o co chodzi. Live trwał godzinę, to były raczej późne godziny, tak koło dwudziestej, nie? To, to nie było aż tak późno, to było gdzieś koło dwudziestej. Zbierzemy sobie już węgiel, chociaż mamy go pełno, pełno. Tam w tamtej jaskini to nazbieraliśmy kilka staków tego węgla. Właśnie stąd ten level nasz, nie? Yy, mam nadzieję, że muzykę słychać, bo puściłem muzykę na live'ie, ale to nie przechwyciło. Ale teraz już powinien normalnie przechwycać muzykę. Yy, tylko ja słyszałem muzykę, <laughs> więc był taki fail. Ale, ale ten... Yy, nie było komentarzy, więc na, znowu nagrałem Minecrafta. Yy, bo ja go nagrywam teraz w środę, tak? Środa? Nie, teraz jest wtorek, nagrywam to wtorek. I to odcinek się pojawi w piątek, też tak gdzieś koło dwunastej. W ogóle miałem problem z wrzuceniem odcinku pierwszego, bo mój telefon się rozładował. Trzeba było tam go ładować, a y, ładowarka mi akurat się popsuła. <laughs> Taka zadyma tam była wszystko, no, mówię, masakra. Eee, poczekajcie, zamknę drzwi. No, już jestem z powrotem. Nie mo-, mogliście coś tam słyszeć w, w tłumie. Yy, więc jest ten, super, ale ten, yy, mam tutaj już żelazny set, żelazne rzeczy i tak, yy, mamy jeszcze trzydzieści dwa ten, a ja się bałem, że mało żelaza będziemy zrobić. Mamy z-, jedno złote jabłko, bo znaleźliśmy te, wiecie, te cave'y, te jaskinie jakby drewniane, wiecie o co chodzi, nie? Wiecie o co kumacie.
Yy, na live była jedna osoba, więc serdecznie pozdrawiam, ale chyba nie miała kanału, bo powiedziałem jej, że może dostać moda, ale to była raczej młodsza osoba, znając, yy, zgadując, nie tak po prostu. Kurde, jestem tak przyzwyczajony, że chcę tak sobie, wiecie, yy, miecz sobie chcę tak yy, zasłonić się mieczem. No ale dobra, trudno. Yy, węgiel, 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 a, bo wykopaliśmy, to ja schowam węgiel. O, się cieszę, że mogę po prostu nagrać kolejny odcinek. Yy, teraz tak, yy, chciałbym zacząć budować tu jakiś domek. Yy, ten domek tu, właśnie tutaj chciałbym gdzieś go zbudować. Bo na live znaleźliśmy, Jezu, przez przypadek naciskam. Na live znaleźliśmy jaskinię, wykopaliśmy tam, w jaskini spędziliśmy większość praktycznie. A później to właśnie szukaliśmy tego miejsca i y, nie tak później znaleźliśmy, bo jakieś dwadzieścia minut później. No więc jest super. Ogólnie tak, tutaj mamy, prawda, y, moje miejsce do budowania. Y, I tak, y, teraz gdzie by to zbudować, nie? Przepraszam, że za laga. Y, gdzie by to zbudować? Bo w sumie zastanawiałbym się gdzieś tam. Tutaj tak po środku to myślę, że bez sensu. Ale tutaj jakby taki domek walnąć. Pomiędzy górami się osiedliłem, nie? Nowego save'a już nie będziemy robić, tutaj zostajemy, bo za dużo rzeczy tu nazbierałem. Yy, live'a już nie będzie w tym tygodniu, będzie może za jakieś dwa tygodnie. Yy, no i tak, yy, ogólnie live był spoko, możecie wbijać na live, nie? Yy, yy, no, możecie zadzwonkować, wtedy będziecie zasubskrybować i zadzwonkować, wtedy będziecie wiedzieć o live'ach. No, więc wiecie. A tak to nikt nie wiedział i ten. Yy, zapisu live'a nie było, bo, yy, bo po prostu nie, no. Jeśli ktoś ma być na live'ie, to niech sobie będzie, tak? Zapisów nie będę robił. Yy, żelazne itemki. Yy, no. Yy, muzykę mam nadzieję, że słychać, jak już mówiłem. I tak, yy, musimy iść po jakieś drewno. Muszę się za coś wziąć do roboty w końcu, nie? A nie się tak lenić. Yy, weźmiemy sobie, o Jezu, mało drewna mam. To wiem, co zrobimy. Weźmiemy sobie żelazo. Weźmiemy sobie patyki. Yy, z tego żelaza zrobimy sobie siekierę żelazną.
I wtedy jak się nam skończy ta, ten, bo ja dużo chcę sobie pozbierać, wtedy jak się skończy ta, nie? To użyjemy tą, a to ma dziewięć obrażeń już. A ten ma, miecz ma sześć, no więc to o trzy różnice widzicie. Yy, jeszcze jakby była zenchantowana na coś, nie? Yy, dobra, yy, najpierw kosimy tym. Później pozbieram te sadzonki. Nic ja nie będę mówił, że nic nie robię poza tym. Chciałem coś porobić, ale stwierdziłem, dobra, i tak odcinek nagram. Yy, to będzie super, nie? Yy, takie lagi mam małe, jak nagrywam. Ale one są od czasu do czasu, to nie powinny być nawet zauważalne u was. Yy, poprzednia gra była płynna, tylko nic nie zostawiło w kilku ran, nic nie napisało, aż mi się smutno zrobiło. Yy, pozabijamy sobie może kilka krów. Albo nie, no to co, to, to ja sobie później porozmnażam. Zabiję może jeszcze tą. I później sobie porozmnażam, bo tutaj dużo krów jest, to co zauważyłem przed chwilą. W ogóle ten, albo dobra, nieważne zresztą. E, tak. Jakiś projekt z dirtu by się przydał. Weźmiemy dirt. Nie mamy za dużo dirta. To weźmiemy jakieś losowe surowce, które i tak nie będą potrzebne. Yy, siup, siup, yy, yy, prawda. Yy, dobra, myślę, że tyle jest ok. Dobra, i teraz tak, robimy taką yy, ziemiankę. Yy, znaczy wiecie, o co chodzi, taki projekt domu. Bo to też nie będzie mój dom, to dirtu i z tych losowych itemków. Dobra. Dobra, weźmiemy sobie tutaj, walniemy taki projekcik. On, on duży będzie, duży. Zaraz będzie noc, to jeszcze pójdziemy spać. Przy okazji tutaj trochę dirtu sobie weźmiemy, bo ja tą ziemię trochę tutaj powiększę. Dobra, idę zrobić łopatę, a nie będziemy się tu bawić. Zjeść coś muszę. Zaraz coś zjem. Sadzonkę. Dawaj sadzonki. Sadzonki się przydadzą. O, Tutaj jedno drzewko, tutaj jedno drzewko i tutaj jedno drzewko. Dobra. Yy, idę coś zjeść, bo już sprintu nie mam. Yy, piecyk jest zapełniony jakby. Yy, a ten, no dobra. Yy, ci zjem surowe. Surowe chyba daje po dwa. Po jeden to gorzej, gorzej by się nie dało. To jest wielkie marnotrawstwo, chyba że tutaj schab nam da więcej. No, schab daje więcej mi się. Yy, bo nie, nie patrzyłem akurat. Dobra, yy, yy, to weźmiemy zamknięcie. Nie, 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 dawać mi moje surowce. Dobra, i łopatę miałem zrobić. Yy, I tak. Wezmę to. Siup. Dobra. Yy, już, chwilę. Ktoś do mnie napisał na Steamie. Yy, siema. Yy, poczekaj. Yy, yy, za piętnaście minut yy, się odezwę. Nie wiem, ile już trwa odcinek. Myślę, że no nie ma, nie, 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 nie krótko, nie? Myślę, że jakieś dziesięć minut już trwa, nie? Yy, dobra, mam moją łopatę. Yy, z łopatą to sobie tutaj tak śmigniemy, pięknie, ładnie. Będziemy się bawić w rękojeść. W rękojeść. No tak, w rękojeść, dokładnie. Nie wiem, o co wam chodzi. Ajajaj, tutaj zbudowałem to. Trzeba tak jakby to naturalnie zrobić, bo ja nie chcę tutaj, żeby to wszystko tak brzydko wyglądało. Tutaj porośnie sobie. Dobra. Myślę, że już jest w miarę naturalnie. Dobra, i teraz tak. Dobra. I robimy projekcik, ale nie, nie, nie. Tak, tutaj sobie powypełniam. Powypełniam, żeby tu nie było żadnych dziur. Dom będzie raczej dwupiętrowy, nie? To będzie taki spory, porządny, solidny dom. Czekaj, jeszcze się tam do mnie odezwał kolega. Y, y, dobra, y, już wracam do gry, przepraszam. Y, tak.
No, no, no. Leci, zmienia się muzyczka, leci dalej. No, myślę, że z muzyczką będzie wam przyjemniej oglądać. Yy, po prostu będzie leciało coś w tle, nawet jeśli nie będę gadał, nie? Więc to taki dla was plus. Yy. Siup, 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 siup. Dobra. Yy, po co ja tak daleko to odpierniczam? Dobra, mm, tak. Yy, dom będzie jakiś na przykład, zacznijmy tak, nie? No, że normalnie, yy, że normalnie sobie tutaj będzie domek. I tutaj się będzie wchodziło, nie? Yy, I tutaj będzie takie wielkie wejście. Tak, zróbmy wielkie wejście, takie solidne, nie na dwie drzwi, na dwa drzwi po prostu, tylko żeby było jeszcze solidniejsze. O Jezu, świeczki. Dobra. Myślę, że tyle wystarczy. I tutaj kilka. Jeszcze, jeszcze jedno i tutaj będzie skręt. Tak, i to będzie wejście do domu. Prawie jak w pałacu, nie? I teraz tak, yy, yy, teraz tak, yy, Jezu, przepraszam. Yy, teraz tak, będzie tutaj wejście takie. Będzie tu wejście, znaczy nie wejście, tylko takie przesunięcie, nie? Że yy, tutaj będzie szedł dalej dom. Będzie szedł dalej, dalej i dalej. Dalej i tu zacznie skręcać. Skręcać zacznie. Yy, skręcać. Dobrze. Dobrze. Niech dalej sobie skręca. Yy, I może tak. Może tak, tak, yy, tak. Yy, dobrze. I teraz tędy, tędy. Taki wariat ze mnie. Yy, tutaj sobie weźmiemy. Yy, ciachniemy to, ciachniemy to po prostu, żeby było. Żeby to wyglądało ładnie, a nie jak jakaś pierdoła. Z, e, z, e, po odcinku, po odcinku, ten odcinek tutaj już będzie się powoli kończył. Ja zrobię ten projekt, wrócę do domu i myślę, że skończę odcinek, bo on już w miarę długo trwa. Myślę, że tak, bo czas szybko mija, ale zobaczcie, ile, w której, która minuta teraz.
Która teraz minuta? Bo ja na serio nie wiem. Ja to nie kontroluję, a ja tak robię na oko. Yy, mówię, że do dwudziestu minut więcej niż nie wiem, dwadzieścia minut nie będę nagrywał, więc ja się chcę to otrzymać, tak? Yy, tak, to, i to trzeba będzie zrobić symetrycznie. I tu będzie jakoś na środku wejście do góry. Ten domek to będziemy robić długo, nie? Ale tu będzie na środku wejście do góry i u góry na przykład będzie coś innego, nie? Ten domek będzie to wielki projekt, myślę. O, tutaj, tutaj. Yy, dobra, no tutaj sobie przedłużymy, to będzie wszystko systematycznie, ja sobie to obliczę, wejdę na to save'a i zrobię tu tylko, nic tu nie będę robił, tylko, tylko sobie tutaj dirtem zrobię, wiecie, yy, dirtem sobie zrobię, jak mniej więcej to ma wyglądać, yy, bo to na odcinku by trwało z pół godziny, a ja nie chcę was też tak przynudzać. Jabłuszko dropnęło, więc pójdziemy po jabłuszko. Yy, ja nie chcę was też tak przynudzać, żeby to nie było takie monotonne odcinki, nie? Wiecie, o co chodzi mniej więcej. Yy, tam, yy, ja tam ścinałem gdzieś drewno, nie? Drzewo, drzewo, nie drewno. Całe drzewo ścinałem. Yy, tak, idę sobie tutaj z mieczem. Tą krowę zabijemy. Hop, hop, dobra. Więc teraz tak, yy, a ja nie wiem jak, yy, gdzie ja to zrobiłem. Dobra, nie, nieważne. Nieważne, więc y, tutaj będzie domek. Tutaj będzie wielki domek. Wielki taki. Y, on będzie z drewna połączony z kamieniem. I będą jakieś jeszcze dodatki, oświetlenia, myślę, że glowstone, ale to jeszcze później sobie pomodyfikujemy ten dom. Ja go będę robił tam przez, nie wiem, może pięć odcinków. No, coś takiego, więc się przygotujcie. A w tym czasie sobie sprawdzę, jak nasze żelazo. Sprawdzę, jak żelazo. Yy, I tak, żelazo nam się przetopiło, więc ja sobie wsadzę tu mięso, yy, żeby się przetapiało. Przetapiało, upiekało, upiekło, bo mięso się piecze. Yy, ja to mówię do siebie, nie? Żebyście nie pomyśleli, że robię z was głupich. Teraz tak, yy, yy, tutaj sobie już yy, ten, zmienimy kolor łóżka i w ogóle, ale to, dobra, to już nieważne. Do zobaczenia właśnie w kolejnym odcinku. Kolejny odcinek będzie w poniedziałek, wy to widzicie w piątek. Dziękuję za obejrzenie, zostaw komentarz, lajka, subka. Jeśli chcesz mnie obserwować, zostaw też dzwoneczka. Yy, I ja już podziękuję za nagranie. Widzimy się w następnym odcinku. Siemka.